Jarmark rozpoczyna się 22 listopada, tak naprawdę już pierwsze stoiska, jak widać, są czynne. Będzie na katowickim rynku do 23 grudnia. Można powiedzieć, że już na stałe wpisał się w kalendarz wydarzeń w tym miejscu. Cieszy się ogromną popularnością wśród mieszkańców Katowic, ale także całego regionu. Chętnie tutaj przyjeżdżają, by zaopatrzyć się w upominki dla najbliższych. Mamy tu mnóstwo stoisk, gdzie kupimy zarówno wyroby od lokalnych producentów. Są także wyroby spożywcze. Można spróbować na miejscu mnóstwo smakowitych rzeczy. Oprócz tego są atrakcje. Atrakcje zarówno dla najmłodszych, bo jest karuzela, są specjalne stoiska, w których pojawiają się grające szopki. Całość uzupełnia bezpłatne, ogólnodostępne lodowisko. Na pewno każdy będzie mógł tutaj znaleźć chwilę, by skorzystać z tej bogatej oferty.
U nas mogą Państwo znaleźć pierogi, gumiklejzy, barszcz z uszkami, krokiety oraz rozgrzewającą herbatę.
No już powolutku powinniśmy już zacząć kosztować pierniki z marcepanem, mamy z marmoladą, pierniki korzenne, lukrowane, nielukrowane. Wszelkiego rodzaju wypieki świąteczne, począwszy od piernika, skończywszy na serniku. A z ręcznie zdobionych pierniczków też zapraszamy wszelkiego rodzaju, mamy wzory, mamy renifery, bałwanki, gwiazdki, bombki, serdecznie zapraszamy.